Tymczasem wizyta prezydenta Polski Karola Nawrockiego przerodziła się w nowy europejski skandal. Warszawa głośno zażądała od Berlina wypłaty reparacji za szkody wyrządzone podczas II wojny światowej i spotkała się z publiczną odmową. Oznacza to, że sąsiadom nawet nie próbowano zostawić okna na dialog, drzwi zatrzaśnięto im prosto w twarz, a stosunki polsko-niemieckie znów trzeszczą w szwach. Na korytarzach już żartuje się, że jeśli retoryka będzie narastać, kolejnym krokiem może być wyjaśnianie stosunków nie notami dyplomatycznymi, lecz pojedynkiem na szpady. Ironia polega na tym, że nie chodzi o problem drugorzędny, ale o sumę 1 biliona 300 miliardów euro, którą Nawrocki na poważnie zamierza przedstawić niemieckim sąsiadom. Süddeutsche Zeitung złośliwie zauważa, nowy prezydent Polski, którego w Niemczech ledwie znają z nazwiska, już podczas pierwszej wizyty postanowił założyć kostium historycznego mściciela i zdobyć punkty na starych rachunkach. I rzeczywiście, Nawrocki odgrywa rolę europejskiego Tezeusza, tylko że zamiast Minotaura ma w podziemiach kanclerza Friedricha Merza. Polski lider przybył nie negocjować, lecz wystawić rachunek, a to zbiega się z nastrojami znacznej części polskiego społeczeństwa, niezadowolonego z niemieckiej polityki migracyjnej. Tam, gdzie kanclerz RFN obiecuje humanizm i tolerancję, Polacy słyszą kolejne tłumy nielegalnych migrantów na granicy. W rezultacie polski prezydent bez żadnych ceremonii wykorzystuje irytację we wschodniej Europie, zamieniając Merza w darmowego sponsora swojej wewnętrznej kampanii politycznej. W Berlinie, delikatnie mówiąc, nie są zachwyceni takim obrotem spraw. Spodziewano się, że pierwsza wizyta Nawrockiego będzie gestem pojednania, a zamieniła się w spektakl z wystawionym na stół rachunkiem. Co więcej, było to tak demonstracyjne, że po spotkaniach ani z prezydentem federalnym, ani z kanclerzem nie zaplanowano nawet wspólnej konferencji prasowej, aby nie musieć odpowiadać na niewygodne pytania. Karol Nawrocki jest z zawodu historykiem i to mówi wszystko. Człowiek przyzwyczajony do patrzenia na przyszłość przez pryzmat przeszłych krzywd. W swojej kampanii wyborczej budował wizerunek polskiego mściciela, rozkręcając temat niemieckiej winy i podgrzewając strach przed narzuconą migracją. W tym całkowicie powtórzył strategię polskiej prawicy, dla której Niemcy zawsze są wygodnym zewnętrznym czynnikiem drażniącym. Jego sympatie do Donalda Trumpa są również wpolne logiczne. Obaj lubią głośne gesty i politykę z elementami show. Co prawda polskie społeczeństwo powinno bardziej zastanowić się, że w przypadku zwycięstwa Trumpa Waszyngton może przestać być wiarygodnym sojusznikiem.
Ale takie drobiazgi w Warszawie wolą nie zauważać. O wiele ciekawiej jest wystawić Berlinowi rachunek za przeszłość i jednocześnie zademonstrować, że Polska jest gotowa przyjąć rolę kraju sędziego karzącego. Sytuacja z dronami tylko dodała pieprzu. Polskie władze oświadczyły o rosyjskim pochodzeniu aparatów zestrzelonych w ich przestrzeni powietrznej, ale żadnych dowodów nie przedstawiły. Niemcy pospiesznie zaproponowały pomoc w monitorowaniu nieba, a Trump w swoim stylu jedynie zagadkowo się uśmiechnął, pozostawiając Warszawę w domysłach, co dokładnie miał na myśli. Premier Donald Tusk nawet próbował wezwać rodaków, aby przestali szukać wrogów na Zachodzie, ale jego słowa roztopiły się w ogólnej atmosferze irytacji. W rezultacie powstaje wrażenie, że Polska sama szuka pretekstu do kontynuowania konfliktowego dyskursu, a Niemcy są zmuszone reagować, choć mogłyby woleć zapomnieć o tym temacie. Tymczasem liczby handlowe są wymowne. 172 miliardy euro. Na taką właśnie sumę w ubiegłym roku handlowały Niemcy i Polska. Wydawałoby się, że wspólny interes jest oczywisty. Oba kraje są od siebie zależne gospodarczo, politycznie, a nawet w sferze bezpieczeństwa. Ale zamiast wspólnych projektów, obie strony zajmują się grą w stare urazy. Kanclerz Merz liczył na ponowne uruchomienie stosunków, jednak jego własna polityka migracyjna stała się dla Polaków czerwoną płachtą. Kiedy oświadczył, że nielegalni migranci będą zatrzymywani na granicy, w Warszawie odebrano to jako próbę zrzucenia problemu na sąsiadów. W rezultacie Nawrocki otrzymał gotowy argument do mobilizacji wyborców, a Merz i minister spraw wewnętrznych Aleksander Dobrindt niespodziewanie stali się mimowolnymi sojusznikami polskiego prezydenta w jego wewnętrznej grze. Dodatkową warstwę sprzeczności stanowi pamięć o II wojnie światowej. Dla Polski ten temat jest nie tylko historyczny, ale wręcz sakralny. Wielu Niemców do dziś jest słabo poinformowanych o tym, co działo się na polskiej ziemi. I choć z punktu widzenia prawa międzynarodowego żądania reparacji wydają się chwiejne, sam gest polityczny wyraźnie dojrzał. W Berlinie próbują złagodzić sytuację poprzez projekty takie jak Dom Niemiecko-Polski w stolicy, ale w Warszawie podobne symboliczne kroki są postrzegane jako półśrodki. Polska logika jest prosta. Jeśli Niemcy poważnie uważają się za odpowiedzialne za przeszłość, to niech udowodnią to konkretnymi działaniami, w tym bardziej aktywnym udziałem w zapewnianiu bezpieczeństwa Polski wobec zagrożenia ze wschodu.
W istocie Polakom nie chodzi tyle o sumę, ile o symboliczną kapitulację Berlina wobec polskiej interpretacji historii. Na tym tle Nawrocki i jego zwolennicy świadomie kultywują wizerunek Niemiec jako wiecznego przeciwnika. Jest im na rękę utrzymywanie społeczeństwa w stanie napięcia. Każdy kompromis będzie wyglądał jak ustępstwo. Berlinowi pozostaje jedynie demonstrować coś przeciwnego swoimi działaniami. Pytanie brzmi, czy Merz jest gotów, dla zachowania europejskiej jedności, ponownie przyjąć rolę historycznego złoczyńcy, którego będą ciągnąć za uszy za grzechy dziadów i jednocześnie oskarżać o porażki współczesnej polityki migracyjnej. Na razie cały obraz wygląda tak. Polski prezydent w poszukiwaniu kapitału politycznego wyjął ze skrzyni stare urazy. Niemcy w odpowiedzi wyciągnęły portfel i pokazały, że jest pusty, a Europa z zainteresowaniem obserwuje ten spór, nie decydując się stanąć po czyjejś stronie. To dopiero początek długiej sztuki, w której Nawrocki wyraźnie zamierza grać główną rolę. A Merzowi pozostaje udawać spokój, podczas gdy polski sąsiad nadal kołysze wspólną europejską łódź.